Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapytał mnie, poprosił mnie widz, żebym nagrał odcinek na temat wymowy słowa pojazd. Ta wymowa jest rzeczywiście dość trudna i spora część uczniów wymawia to słowo niepoprawnie. Najczęściej usłyszymy jakieś vehicle. Nie, ta wymowa jest zupełnie inna, ale tak naprawdę są aż trzy wymowy, z czego jedna dominuje. I uwaga, ta, która dominuje, tam mamy, słuchajcie, dwa razy i, ale różne i. Na początek tam jest długie i, czyli i, długie i, i. Wymaga to od nas pewnej energii, i. A potem musimy od razu przejść na krótkie i. A krótkie i to jest tak naprawdę coś ala nasze y, y. Czyli mamy i i od razu przechodzimy w y. I, i. Ok? Czyli mamy vehicle. Vehicle. Ok, przeniesiemy się przed ekran i pokażę Wam te trzy wymowy, jak to ładnie pokazują słowniki. No dobrze, moi drodzy, na początek jesteśmy w Longmanie. Widzimy przy okazji, że słowo jest bardzo popularne. Jest to drugi tysiąc najważniejszych słów i w mowie, i w piśmie. No i Longman informuje nas, że jest jedna wymowa i oto transkrypcja fonetyczna. I tu właśnie najpierw mamy długie i, czyli mamy i z dwoma kropeczkami. Zawsze jak widzicie dwie kropeczki, to znaczy, że ten wcześniejszy dźwięk jest długi, czyli mamy po prostu długie i. I. Natomiast jedynka rzymska to jest krótkie i, czyli właśnie y. Czyli v i przechodzę w y. I. Vehicle. Natomiast tu między k a l mamy schwa, ale schwa to jest tak krótkie e, czyli coś takiego jakby e, e, że czasami można totalnie pominąć i za chwilę zobaczycie w innym słowniku, że jest pominięte. Czyli vehicle. Kliknę.
Vehicle, vehicle.
Vehicle.
Oprócz tego pamiętajcie, że u nich słowo pojazd jest dużo częściej używane niż u nas. Po prostu o swoim samochodzie często mówią pojazd, a nie samochód. I przykładowo ktoś tu pyta,
Have you locked your vehicle?
piękny present perfect, związek z teraźniejszością. Czy zamknąłeś samochód? Tak. Czy on w tym momencie jest zamknięty, czy może zapomniałeś i jest otwarty?
Have you locked your vehicle?
I jesteśmy teraz w słowniku Oxford. Oxford mówi, że po tym krótkim i jest możliwa schwa. Bardzo często się zdarza, że schwa jest wymienne z krótkim y. Czyli Oxford mówi, że można po prostu po tym długim i przejść w schwa, czyli e, czyli i, vehicle.
Ale słuchajcie, tutaj duża niespodzianka. Rzeczywiście w amerykańskim jest to możliwe. Zobaczcie.
Vehicle.
No i to by się pewnie spodobało uczniom, żeby to H wymówić.
Vehicle.
Vehicle. No i tu też ładnie widać, że najpierw jest długie i, czyli z dwoma kropeczkami, a potem macie krótkie i, czyli y, czyli jedynka rzymska, czyli vehicle. Vehicle. No i na koniec jesteśmy w Cambridge i zobaczcie, że Cambridge mówi, że jest w ogóle możliwe nie czytanie tego przez długie i, tylko i. Vehicle. Czyli tak króciutko, nie przeciągam vehicle, tylko krótko vehicle. No i zobaczcie, że właśnie on mówi, że tą szłę tutaj na końcu można pominąć, dlatego dał ją u góry. Kliknę.
Vehicle. Vehicle.
No i może jakiś przykład od native speakera. Mad English TV przyjechał pod hipermarket, wybiera się na zakupy. Ostrzega, że tu duży parking, można się pogubić, to znaczy zapomnieć, gdzie się zaparkowało samochód, ale że wszystko jest oznaczone, że na przykład może być entry 6, czyli wejście numer 6. No i mówi, że after I'm finished, tak? Po tym jak skończę. Zobaczcie, czas przyszły, ale zakaz czasu przyszłego w zdaniach tak zwanych time clauses, między innymi po after, czy nie ma after I will finish, jest czas teraźniejszy. A że w ogóle na skończyć to mówią be finished, no to be w teraźniejszym jest I'm finished. No ale my to musimy przetłumaczyć czasem przyszłym, czyli po tym jak skończę zakupy, I'm gonna look for entry 6, czyli będę szukał wejścia numer 6. Posłuchajmy.
That when I'm walking through the mall, after I'm finished, I'm going to look for entry 6. I'm going to come out and find my vehicle.
No i wyjdę ze sklepu, I'm gonna come out and find my vehicle. I odszukam mój pojazd. No i to, co wam mówiłem. Zobaczcie, nie mówi mój samochód, tylko mój pojazd. Bardzo często tak mówią. Jeszcze raz.
I'm going to remember that when I'm walking through the mall, after I'm finished, I'm going to look for entry 6. I'm going to come out and find my vehicle.
Dzięki, trzymajcie się.